This world will fuel our metamorphosis.
Jakie to jest
Riot szaleje, dzieje się to i trzeba być na nogach, więc Gaminate do tego idealny. Moi mili, przypominam, że do końca kwietnia trwa promocja na kod marvecckwiecien, Premium Starter Pack i Shaker minus 23,99. A jeżeli już Gaminate'a pijecie, to macie minus 10% z kodem Marvecc.
Miał być dzisiaj Skarner.
Ja wiem, Justice for Skarner. No ale pojawił się ogromny przeciek nowej postaci. Jak to zignorować? Muszę się do tej nowej postaci odnieść i muszę się wam wygadać. Dlatego niestety, na moje omówienie na temat reworku Skarnera jeszcze chwilę musicie poczekać, gdyż nie jestem fanem wrzucania dwóch materiałów dziennie. Cóż mam powiedzieć, nie ma sprawiedliwości dla Skarnera. Zobaczcie, mamy kilka kwestii, mamy dwie formy nowej postaci, mamy nawet nazwę. Brakuje w sumie tylko opisu umiejętności i jej lore. I patrząc tylko tutaj, na ten obrazek, jestem w stanie powiedzieć od razu, że jakaś część graczy pokocha nową postać, a jakaś część graczy może nieco Riotowi tutaj zarzucić. Mam nadzieję, że was zaciekawiłem. Zapraszam na materiał. A zatem, moje kochane lorowe świry, w środowisku likerów już od jakiegoś czasu krążyły pogłoski o Bel'veth, nowej postaci mającej raz, że zwiastować wielki event z pustką, a dwa mającej być długo wyczekiwanym potworem jak Rek'Sai czy Cho'Gath. W zasadzie to o postaci oficjalnie jeszcze za dużo nie wiemy, ale w sumie to wiemy o niej od kilku miesięcy, a tak w sumie to wiemy od prawie roku, a tak naprawdę można było się tego domyślać już 6 lat temu. Zatem po kolei. Jak mówiłem w jednym z poprzednich filmów, wydawało mi się mega dziwne, że Riot zdradziło imię nowej postaci już w jej zapowiedzi na początku sezonu. Okazuje się, że wszystko zdaje się pasować i cesarzowa pustki właśnie będzie nazywała się Bel'veth. Generalnie będzie ona miała jakąś umiejętność związaną z pożywianiem się czy z wchłanianiem esencji konkretnych bohaterów czy monsterów na Summoner's Rifcie czy jakiejkolwiek innej mapie i pewnie będzie miała jakiś true damage, gdyż wszystkie postacie będące Voidbornami, czyli dziećmi pustki, nieuchronne obrażenia mają, poza oczywiście Kha'Zixem. No ale ten jak już cię dziubnie, to niepotrzebny mu jest true damage. Jeszcze bohaterka ma mieć jakąś niszczącą mechanikę na struktury, czytaj wieże, czy może również inhibitory. I teraz się dowiadujemy jeszcze, że ma zmieniać formę, ale po kolei. Jeżeli chodzi o postacie z pustki, to w zasadzie każda coś pochłania. Ich umiejętności są związane z jedzeniem lub jakimiś ślinami, kwasami czy ogólnie rozwojem. Mamy Kog'Mawa, który nic tylko by pochłaniał i pluje śliną czy żrącym kwasem. Mamy Cho'Gatha, który w zasadzie podobnie, tylko by jadł na RC, czy chociażby Vel'Koz niszczy, by zdobywać wiedzę, czy nawet Kha'Zix pochłania i walczy z innymi postaciami celem ewolucji i przetrwania.
Jakby się tak zastanowić, to nawet Kai'Sa, nie będąca Voidbornem, też ewoluuje na swoich umiejętnościach w trakcie gry. Na przecieku widzieliśmy dwie formy tej nowej bohaterki i według autora filmu ma to być wszystko związane z jej ultem. W sumie odkryłem teraz mega dziwną sztuczkę mojej kamery. Patrzcie, jakie efekty. Tu jestem żółty, a jak się przybliżę, to nie jestem żółty. Nie mówmy o tym, o czym wspominałem na jednym z poprzednich materiałów o tej postaci, a tutaj po prostu sobie to rozszerzmy o model i recall Bel'veth. Ciekawe, czy będzie miękka jak aksamit. Hehe. Jeżeli oglądacie moje materiały już od kilku lat, być może kojarzycie przeciek postaci Parxi. Miał to być leśnik z pustki ewoluujący w trakcie gry w konkretną, wybraną przez gracza stronę. Oczywiście dzisiaj wiemy, że ta postać nigdy finalnie do gry nie weszła. Nie wiemy nawet, czy była rzeczywiście projektowana. Ale patrząc na Bel'veth, mam wrażenie, że trochę w tę stronę tutaj to wszystko poszło. I trzeba to powiedzieć, bohaterka wygląda świetnie i jej animacje względem standardów League of Legends naprawdę wyglądają jak najbardziej ok, nawet bym powiedział, że robią robotę. I patrząc na nią, ja się nie mogę doczekać, aż wyjdzie, żeby sobie popróbować i podżanglować. I szczerze mówiąc myślę, że bohaterka będzie miała przepotężny gameplay, albo co najmniej taki wyjątkowy, może to dobre słowo. I teraz, słowo Bel'veth znamy już od kilku miesięcy. Jeżeli trafię, że nazwa postaci pochodzi od zniszczonego szurimańskiego miasta, to będę mega ukontentowany. Ale cofnijmy się jeszcze rok wcześniej, bo tutaj część graczy może być mega niezadowolona. Riot Games robi dużo, powiedziałbym, że robią ogrom rzeczy, tylko że nie do League of Legends. Aktywność tutaj ogranicza się do postaci, przepustek czy skinów. Głównie, bo nie mówię, że tylko, no są jeszcze tam jakieś inne rzeczy, które Riot robi. Na przykład wiemy, że jest naprawiany klient, czy wchodzą wyzwania. Okej. I Riot robi dosłownie wszystko. Seriale, książki, inne gry i czy to dobre podejście, czy nie, no to już każdy z was sobie pewnie w głowie to oceni. Ma to swoje plusy i minusy na pewno. Dlaczego zatem wielu graczy może się tutaj z Bel'veth poczuć bardzo źle? No tutaj niestety musi paść legendarne zdanie.
Nie rozumieją mnie. Piękno nie może być złe.
A nie, czekaj, to miał powiedzieć bieda cosplay Jhin.
Cholipka, kiedyś to wychodziły postacie.
Myślę, że część starszych graczy, którzy grają w LoLa, nie wiem, 4, 5, 6 lat, spokojnie może tutaj powiedzieć, kiedyś to Riot robiło postacie, teraz to nie ma postaci. Od jakiegoś czasu, no tutaj będę strzelał, nie wiem, od roku, od 2 lat, nie prowadzę dziennika na ten temat, ale zauważyłem, że część graczy zarzuca Riotowi zbyt jednostronne tworzenie postaci. Co by nie opowiadać tematu od zera, bo nie raz, nie dwa już o tym na materiałach wspominałem, podsumowując, Riot robi często śliczne czy kolorowe postacie.
Oczywiście nie ma w tym nic złego, tak? Yuumi będąca magiczną kotką z kolorowego Bandle City raczej nie powinna mieć zębów jak gremlin i próbować odgryźć ci polik i zupełnie nie pasowałoby to do jej koncepcji. Takie kolorowe, słodkie, przyjazne, fajne postacie też są w LoLu potrzebne. Patrząc chociażby na Brauma, który pochodzi z zimowej, srogiej krainy Freljordu, nikt w tamtym czasie nie powiedział: hej, jest to za przyjazny bohater z gołą klatą. Po prostu kiedyś było tego dużo mniej i nie było to widoczne prawie przy każdej postaci. W sensie tutaj miałem na myśli gołą klatę, bo Braum akurat jest świetny. Chodzi o to po prostu, że gdzieś Riot, mam wrażenie, zgubił po drodze balans między takimi postaciami badasowymi, a postaciami takimi bardziej kolorowymi. Sam uważam, że taki trend tworzenia takich przyjemniejszych dla oka postaci może mieć kilka przyczyn. Na przykład gdzieś tam widać, że Riot mocno kreuje swoje treści pod rynek wschodni, gdzie League of Legends jest ogromną grą, plus oczywiście właścicielem Riot Games jest Tencent. Sam uważam, że może to też poniekąd wynikać z takiego zarzewia przeszłości, z takich przeszłych doświadczeń Riot Games, gdzie postacie bazujące na niekolorowych i niepięknych elementach źle sobie radziły, taki Yorick, Urgot czy Sion. Czy po prostu powód może być o wiele bardziej banalny niż to wszystko. Po prostu przyjemniejsze dla oka postacie lepiej się sprzedają. Tak jak mówię, przyczyn może być nawet kilka i tak naprawdę możemy tylko na ten temat sobie porozważać. Ja zarówno lubię takie i takie postacie, no bo na przykład bardzo lubię grać mrocznym, wydaje mi się, Jhinem, bardzo lubię grać potworem Kha'Zixem, czy bardzo lubię grać Gwen, która jest śliczną dziewczynką z nożyczkami. Tylko żeby gdzieś to wszystko wyważyć. No bo przepraszam, ale dla mnie kaloryfer u ślicznego chłopczyka jako króla umarłych jakoś tak, no lekko tylko nie pasuje. I czuć, że jest to trochę, co najmniej trochę na siłę. I samo Riot Games zwróciło na to uwagę, bo około rok temu na blogu deweloperskim szef do spraw postaci napisał, że potwory nie są jakoś wybitnie popularnymi postaciami. I pracownicy Riotu zwrócili uwagę, że wydawali zbyt dużo ludzkich postaci i typy bohaterów podzielono na trzy grupy. Ludzie, humanoidy i stwory. Ludzie to wiadomo, na przykład Jhin czy Riven. Humanoidy to Yordle, Lilia czy Urgot. A stwory to wiadomo, Rek'Sai, Skarner czy Yuumi. Jak widzimy, jest tutaj pewien balans, tak? I kolorowa Yuumi się tutaj znajdzie i mroczna Rek'Sai. I teraz mieliśmy informację, że w 2022 roku powstanie nowy bohater stwór, bo dawno takiego nie było. I mówię o tym dlatego, że patrząc na tę formę bohaterki, mam przeczucie, że część graczy, która czeka na potwora takiego z krwi i kości, mocno się oburzy.
No chyba że będzie to krótka forma i zaraz praktycznie, nie wiem, na przykład po piątej minucie gry, po szóstej minucie gry ta forma będzie zanikać. Czy tak jak jest głoszone w przeciekach, że jest to forma zależna od jej erki, to wtedy myślę, że ta koncepcja zostanie przez Riot wybroniona. No bo patrząc tutaj, to wygląd jest ewidentnie humanoidalny i tak wiem, jest to forma Bel'veth idącej po ziemi i mi jakoś to strasznie może nawet nie przeszkadza, ale komuś może. Zastanawiałem się w ogóle, czy w tym materiale poruszyć temat tego, że cesarzowa jest cesarzową. Jak to się ma w ogóle do obserwatorów i czy Bel'veth będzie siostrą Cho'Gatha, Vel'Koza? Czy będzie ona nad obserwatorami, czy między dziećmi pustki a obserwatorami? Jest to dość zastanawiające i sam uważam, że musimy tutaj jednak troszeczkę poczekać. No chyba że lore też będzie miało przeciek. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o moje odczucia na ten moment, to jeżeli cesarzowa pustki zostanie rzeczywiście panią pustki, to mam nadzieję, że to się nie stanie. W sensie bardzo się tego obawiam. W zasadzie to Riot mogłoby spróbować pójść tematem obserwatora i tutaj z zaciekawieniem czekałbym, jak temat się rozwinie. Można by się jeszcze zastanowić, jak to jest, że cesarzowa na początku jest bardziej ludzka, a potem zamienia się w coś na zasadzie płaszczki. Może mieć to podobne źródło jak u Thresha. Ten potajemnie wchłaniając duszę na Shadow Isles z mgły, stawał się coraz bardziej ludzki, tak aby wreszcie stać się Unbound Threshem i otrzymać możliwość opuszczenia Wysp Cienia. Być może cesarzowa, absorbując esencję śmiertelników, również staje się bardziej ludzka, albo wręcz odwrotnie. Otrzymała kształt, czy wykreowała sobie kształt bardziej ludzki, by dzięki esencji z różnych istot przyjąć swoją prawdziwą formę, aby się rozwijać czy ewoluować, coś jak u Kha'Zixa. Ale możemy tak rozważać i rozważać, niemniej ewidentnie bohaterka ma przeogromny potencjał, chociażby dlatego, że Pustka jest tak tajemniczym i tak świetnym regionem i konceptem w ogóle, że tutaj musi to być świetnie zrobione. No nie wierzę, żeby mogło być inaczej. Wspominałem, że o bohaterce mogliśmy wiedzieć już 6 lat temu. Były nawet takie teorie, choć raczej w formie luźnych rozważań, a że wiecie, coś gdzieś jest i może to być postać. Znaczy generalnie, najprostsze teorie, jakie są tworzone przez graczy, to że ktoś coś znajdzie i stwierdzi, że tutaj jest jakaś postać. Ale akurat okazuje się, że w tym przypadku może to być rzeczywiście prawda. Wszystko jest związane z Creator Viktorem, pochodzącym z jednego z alternatywnych uniwersów League of Legends, dokładnie ze świata Battlecast. I ten świat tak pokrótce ma być w zasadzie rozszerzeniem i kontynuacją wizji Wiktora i jego wielkiej ewolucji, gdzie bohater tworzy sobie armię cyborgów. Na jego portrecie widzimy Cho'Gatha, Urgota czy Kog'Mawa, natomiast to, czego tutaj nie ma, jest widoczne na portrecie Battlecast Vel'Koza i tutaj portret, gdzie widzimy Wiktora, jest nieco inny, bo na portrecie Battlecast Vel'Koza tutaj jest widoczne coś, co przypomina płaszczkę, Czytaj naszą Bel'veth. Jeżeli ktoś zwrócił na to uwagę lata temu i okaże się, że cesarzowa dostanie skina Battlecast, a dzisiaj wiele na to wskazuje, może być z siebie mega zadowolony. Masakra, nie? Kochani, jeżeli interesuje was temat ogromu, potęgi i hierarchii potworów z pustki, to polecam kliknąć sobie w ten materiał, a teraz pozostaje nam czekać na wyjście cesarzowej pustki, na wreszcie jakiś dobry event ze strony Riotu, no i ja idę ten materiał o Skarnerze robić, bo mnie tu skrzyczycie za mocno. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnych filmów. Cześć!